No, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 25 kwietnia 2024 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienie marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, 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 co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest... Ach, trójka mieczy, czyli stąd te uzdrawianie emocji. Okej, bo w karcie na dzień dobry na Facebooku wyszedł anioł uzdrawiania emocji. No dzisiaj, kochani, staniemy oko w oko z jakąś trudną emocją do przemknięcia, do uwolnienia, do uzdrowienia. Trójka mieczy, kochani. Może się wydarzyć oczywiście coś dzisiaj, co no rozedrze nam serduszko, co w jakiś sposób sprawi, że poczujemy się zawiedzeni, poczujemy ból w sercu, poczujemy rozczarowanie, poczujemy smutek, poczujemy jakąś stratę, poczujemy, że ktoś nas zawiódł, poczujemy, że my zawiedliśmy, ktoś rozdrapie jakąś starą ranę, ktoś coś powie i wrócą jakieś wspomnienia z przeszłości, które mogą troszeczkę zaboleć. Trójka mieczy ogólnie nie jest przyjemną energią, jest energią naprawdę smutku i bólu w sercu. Także dzisiaj mogą się wydarzyć jakieś przykre, właśnie mówię, doświadczenia, przykre słowa, wrócą przykre wspomnienia. No ogólnie, no nic przyjemnego, kochani, naprawdę nic przyjemnego. Ale wiecie co, dzisiaj będziemy zdecydowanie mieli szansę coś uwolnić w swoim życiu w związku z tym bólem, w związku z tym rozczarowaniem. I to jest, kochani, bardzo ważne. Na samej trójce mieczy ja nie chcę się dzisiaj skupić. Także powiem Wam tylko, że ogólnie w każdej kategorii w naszym życiu dzisiaj może wrócić jakieś wspomnienie albo dojść do jakiegoś rozczarowania. W pracy, nie wiem, w najgorszym wypadku zwolnienie z pracy, w mniej gorszym wypadku, że tak powiem, nieprzyjęcie jakiegoś projektu, przykre słowa ze strony szefa, przykre słowa ze strony jakichś współpracowników, trójka mieczy, zawód, jeśli chodzi o jakąś inwestycję, że nie wiem, inwestowaliście w coś, ale nie wyszło, nie wypaliło, nie przyniosło to zwrotu pieniędzy, albo czekacie na jakąś pożyczkę odnośnie kupna czegoś, nie otrzymacie tej pożyczki, albo coś się obróci, coś kochani się, nie wiem, no, będzie jakiś rodzaj rozczarowania, bo coś nie będzie tak, jakbyśmy tego chcieli, tak? Może to aktywować w nas jakieś takie poczucie, że tak, bo ja niczego nigdy nie mam, czego pragnę, że zawsze jest źle, zawsze jest do dupy, zawsze moja wina, albo zawsze, zawsze ja, tak, co najgorsze to zawsze ja. Mogą się aktywować w nas jakieś takie rzeczy, takie przekonania, które będą dzisiaj pulsować w naszym sercu, w naszych umysłach, jeszcze bardziej nas dołując. Wiecie, o co chodzi. Zaraz mówię, powiem, co jest na spodzie, bo myślę, że to jest ważniejsze niż sama trójka mieczy, która nam tutaj wyszła. Oczywiście jeśli chodzi o szukanie pracy, no to właśnie rozczarowanie, że nic nie ma, że nigdy nie znajdę pracy, że zawsze wybierają kogoś innego, a nie mnie i tego typu rzeczy. Jeżeli chodzi, kochani, o emocje w związku z partnerstwem, z relacjami, no to dzisiaj też, kochani, wszelkiego rodzaju jakieś rozczarowania, może jakieś zdrady, rozstania, kochani, przykre słowa, wywalenie na wierzch właśnie jakichś spraw z przeszłości, które jeszcze bolą, które się nie zagoiły, poczucie bezradności, poczucie braku, poczucie samotności w danych sytuacjach, w których się znajdujemy. Trudne emocje. Dzisiaj będziemy, kochani, walczyć z trudnymi emocjami, czyli to, co nam wywaliła wczorajsza pełnia w Skorpionie, dzisiaj będziemy przeprocesowywać, tak? Trójka mieczy, kochani, może mówić o jakichś trójkątach miłosnych, może mówić o ingerencji trzecich osób albo jakichś trzecich sytuacji do naszych związków, które uwierają. Czy to jest kochany, kochanka, czy teść, teściowa, przyjaciel, przyjaciółka, czy na przykład praca albo hobby partnera, partnerki, które cały czas gdzieś tam wtrynia nosa w nie swoje sprawy i nie macie czasu dla siebie, żeby poukładać wszystko tak, jakbyście chcieli, tak? Jakieś poczucie straty, bo ktoś odszedł, bo ktoś odszedł na zawsze, tak? No różne smutki, smuteczki będą dziś, kochani, wychodzić. No niezbyt przyjemna energia dzisiejszego dnia, ale plusem jest to, kochani, że dzisiaj naprawdę będziemy mieli szansę to uwolnić ostatecznie, szczególnie jeżeli są to sprawy związane z jakimiś przeszłymi wydarzeniami, albo sprawy, które rozdrapujemy, albo tak jak mówię, jakieś przekonania, które warunkują właśnie takie nasze podejście do życia. Bo na spodzie jest piękna karta, energia uwolnienia. Mamy ósemkę buław, mamy sąd ostateczny i mamy czwórkę mieczy i na tym bym się chciała skupić. Tak, jest ból w sercu, tak, jest rozczarowanie, tak, jest jakaś przykrość, tak, jest jakaś emocjonalna rana, ale dzisiaj będziemy w stanie, że tak powiem, się od tego uwolnić i uleczyć. Także, kochani, jeżeli nie jesteście na Facebooku, nie macie mnie na Facebooku, to bardzo proszę zajrzyjcie tam, bo przekaz jest naprawdę bardzo ważny właśnie od tego anioła uzdrawiania emocji. Dzisiaj, kochani, wydarzy się coś, co też będziecie w stanie zapamiętać, bardzo mocno zapamiętać, ponieważ będzie to moment, w którym uwolnicie się od przykrości, uwolnicie się od jakiegoś smutku, spojrzycie na coś z innej perspektywy i będziecie w stanie uleczyć jakieś rany. Ósemka buław, możecie spodziewać się jakichś ważnych wiadomości, możecie spodziewać się komunikacji, możecie spodziewać się, kochani, też rozmowy z kimś ważnym. Na spodzie mamy jakiegoś arcykapłana, więc to może być kwestia jakiegoś uzdrowiciela, to może być kwestia jakiejś mądrej osoby, to może być kwestia jakiegoś mentora, tak? Myślę, kochani, że tutaj właśnie mamy szansę na rozmowę z kimś takim, Albo ogólnie mamy szansę na jakiś wyjazd, rozmowę z samym sobą, ze swoim wyższym ja, w celu właśnie uwolnienia tych emocji. Sąd ostateczny. Ogólnie dla części z Was, jeżeli w kwestią rozczarowania jest jakiś rozwód, sprawa sądowa, tego typu rzeczy, to dzisiaj te sprawy pójdą do przodu, kochani. Może nie do końca po Waszej myśli, bo trójka mieczy jest jednak kartą rozczarowania, ale mimo wszystko coś się dzisiaj zakończy i to przyniesie Wam jakiś rodzaj spokoju, kochani, z tą czwórką mieczy. Przyniesie Wam jakiś rodzaj spokoju, ukojenia, uleczenia. No i tak jak mówię, jeśli chodzi o jakieś wszelkie dramaty, traumy i tak dalej, będziemy w stanie dzisiaj uwolnić je ostatecznie ze swojego życia. Pojawi się możliwość, pojawi się szansa, pojawi się jakaś okazja na to, by to zrobić. Tylko kwestia, czy my będziemy mieć w sobie odwagę, bo buławy to jakby nie patrzeć odwaga. Odwaga, żeby ostatecznie to uwolnić. Czy będziemy mieć w sobie gotowość, żeby ostatecznie puścić te emocje i uleczyć swoje serce i pójść na kolejny krok z trójki mieczy do czwórki mieczy, czyli w kierunku ukojenia i uleczenia. Dobry czas, kochani, właśnie na medytację. Jeżeli nie współpracujecie z nikim, z żadnym psychologiem albo tego typu osobami, tak, to może być to bardzo dobry dzień właśnie na medytację, na kontemplację, na jakiś wyjazd gdzieś za miasto albo na jakiś rodzaj podróży w głąb siebie, żeby dokopać się do jakichś wspomnień, które was blokują, dokopać się do jakichś przekonań i ostatecznie je uwolnić, pożegnać ze swojego życia. Także, kochani, trudna energia dnia dzisiejszego, ale jest piękny potencjał, żeby to wszystko przeprocesować. Jest piękny potencjał, żeby to wszystko uwolnić. Jest piękny potencjał, żeby mimo tego bólu ruszyć naprzód. Bo tak jak mówię, coś może przynieść nam dzisiaj rozczarowanie, ale jednocześnie będzie furtką do tego, żeby się uzdrowić i żeby pójść naprzód w inną stronę. Dla części z Was taki przykład podam, kochani. Nie wiem, rozstaniecie się z partnerem, bo wyjdzie, że jest jakaś zdrada, jest jakieś rozczarowanie, jest jakaś trudność. Rozstaniecie się, ale z drugiej strony to przyniesie Wam ważną lekcję, uleczenie i, kochani, szansę właśnie na jakiś happy end, szansę, żeby wyjść też z jakiejś klatki, szansę, żeby postawić wyraźniejsze granice i zadbać bardziej o siebie. No i przyniesie Wam rodzaj prawdy, ale prawdy i zwycięstwa, zwycięstwa, które może być dosyć trudne do przyjęcia. Ta prawda, to wszystko, ale będzie ważna dla Waszego wzrostu i do stworzenia o wiele lepszej relacji i poznania kogoś bardziej wartościowego. Tak samo, kochani, w pracy może będzie jakieś rozczarowanie, może zwolnienie, może coś nie wyjdzie. I, kochani, to też będzie swoista furtka, żeby nauczyć się czegoś, żeby pójść w innym kierunku, żeby otworzyć się na nowe możliwości, żeby spróbować własnych sił w jakiejś innej przestrzeni. Także, kochani, bolesna lekcja, bym powiedziała, ale prowadząca do czegoś naprawdę większego. Także tu jest ważne, żeby to dostrzec też, żeby nie zagłębiać się w tym bólu, żeby nie zagłębiać się w tym smutku, w tej przykrości, tylko spojrzeć na to w taki sposób, co to chce mi nauczyć, co to chce mi pokazać. Nie na zasadzie, o Jezu, jak ja jestem biedny i skrzywdzony i w ogóle jest masakra, tylko co to chce mi pokazać, czego ta sytuacja chce mi nauczyć.
Warto w ten sposób patrzeć właśnie na trudne lekcje życiowe, bo szybciej się uczymy i szybciej uwalniamy te emocje. Także, kochani, mam nadzieję, że mimo wszystko ten dzień minie dla Was w spokojnej atmosferze, że uda Wam się pozbyć tego, co trudne, tego, co krzywdzące, tego, co przykre i że na koniec dnia tak czy tak wyjdzie słoneczko nad Waszymi głowami. Tego Wam życzę, kochani. Wszystkiego, co najlepsze, dbajcie o siebie. Pamiętajcie też, kochani, o takiej czułości wobec siebie, czułości wobec kogoś, bo, kochani, dla części z Was to nie musi być Wasza energia, to może być energia osoby, z którą macie do czynienia, to może być energia kogoś bliskiego, ktoś będzie potrzebował Waszej pomocy, Waszej wsparcia w trudnej sytuacji. Też bierzcie to pod uwagę, kochani, tak, że to nie musi być Wasze. I może to Wy będziecie tą osobą, która pozwoli, pomoże uwolnić jakieś emocje komuś bliskiemu, właśnie poprzez zrozumienie, poprzez wysłuchanie, poprzez bliskość z tą drugą osobą, tak? Także pamiętajcie o tym. Wszystkiego, co najlepsze, słoneczka moje. Tak jak mówię, dbajcie o siebie, dajcie sobie dużo tej wrażliwości emocjonalnej, czułości. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, potrzebujecie pomocy, szukajcie tej pomocy, nie bójcie się prosić o tą pomoc. To nie znaczy, że jesteście słabi, to nie znaczy, że jesteście tacy needy czy coś w tym stylu. Absolutnie, po prostu dbacie o siebie i chcecie dla siebie jak najlepiej. Albo dla bliskich, albo dla bliskich. Tutaj też, kochani, jest właśnie ten wątek. Wszystkiego, co najlepsze jeszcze raz. Buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa.